Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku z recenzji figurek koni. Dzisiaj zrobię dla Was recenzję źrebaka Knabstrupper z firmy Schleich z roku 2007. Źrebaczek nazywa się Oreo i jest maści tarantowatej. Na czole ten źrebaczek ma namalowaną taką białą plamkę. Nie jest to taka typowa odmianka, ale można by tak właśnie określić, że jest to jakaś odmiana, ale nie ma żadnego kształtu gwiazdki czy kwiatka, po prostu taka biała plamka na czubku głowy. A tak poza tym ten źrebaczek nie ma żadnych odmian. Ten źrebaczek ma bardzo dopracowane malowanie. Jego głowa jest stosunkowo jasna, ma na sobie kilka plamek. Uszy są ciemno-szare, szyja jest cała przyciemniona na taki jaśniejszy szary i ciemniejszy szary kolor. Większość ciała jest w białym kolorze, nogi tak samo, ale też są przyciemniane na ciemno-szary kolor. Bardzo mi się podoba, że jest takie cieniowanie, bo jest ono też charakterystyczne dla koni tarantowatych. Ten źrebaczek ma na całym ciele namalowane oczywiście kropki i fajnie, że nie są to takie równe kropeczki, tylko jednak są one nieregularne, czasami bardziej słabsze, czasami mocniejsze i na pewno są dzięki temu realistyczniejsze, bo jednak te nowsze Knabstruppery nie miały zawsze takich fajnych kropek jak ten źrebaczek. Bardzo mi się podoba to malowanie, uważam, że jest naprawdę dobrze wykonane i cieniowanie jest głębokie i bardzo dobrze zrobione. Źrebaczek ma jeszcze lekko zaróżowane chrapki, ale tak bardzo minimalnie. Grzywa i ogon są ciemno-szare, a kopytka dosyć jasne. Rzeźba tego źrebaka jest dosyć nietypowa, bo jak widzicie, ten źrebaczek ma dosyć ciekawie wygiętą głowę. A to dlatego, że ten źrebaczek jest w pozycji źrebaka, który pije mleko. Czyli na przykład takiego źrebaka, który dopiero co się urodził, pierwszy raz pije mleko, albo po prostu źrebak, który pije mleko od swojej mamy. Więc jest to bardzo unikatowa poza i nigdy wcześniej nie widziałam czegoś takiego. Jeśli chodzi o samą rzeźbę, to nie jest ona jakoś bardzo szczegółowa. Właściwie w ogóle nie mamy zaznaczonych mięśni na ciele. Jedynie możemy zauważyć lekką zaznaczoną fakturę sierści. Grzywa jest w kształcie irokeza, ale takiego nieregularnego na pewno. Ma zaznaczone wszystkie woski dosyć dokładnie, tak samo ogonek. Ogonek jest bardzo krótki i też ma zaznaczone wszystkie woski. Jeśli chodzi o kopyta, no to nie mamy zaznaczonych strzałek. Jedynie może są takie jakby wgłębienia na tych kopytach, ale żadnych strzałek niestety nie ma zaznaczonych, więc rzeźba jest dosyć uboga w detale, ale co ciekawe mamy na przykład zaznaczone pierwsze takie narządy płciowe tego źrebaka. Dzięki temu możemy określić jego płeć, że jest to po prostu ogierek. Ale myślę, że pomimo braku tych detali, tak jak na przykład u innych wycofanych modeli, to ten źrebaczek jest naprawdę wyjątkowy, moim zdaniem bardzo unikalny przez tą swoją nietypową pozę. Jego pyszczek jest po prostu przeuroczy i taki dzięki temu też troszeczkę śmieszny przez tą pozę. Wygląda naprawdę uroczo i śmiesznie. Uważam, że jego rzeźba jest naprawdę cudowna, bardzo mi się podoba. Ten źrebaczek będzie świetnie wyglądał na zdjęciach razem ze swoją mamą, więc jeśli macie klacz Knabstrupper z roku też 2007, te dwa konie będą świetnie razem wyglądały na wspólnych zdjęciach. Możecie zresztą to zobaczyć teraz na ekranach, ale ten źrebaczek też będzie na pewno dobrze wyglądał osobno, jako sam po prostu źrebaczek na zdjęciach, bo jest po prostu przeuroczy i na pewno można z nim zrobić wiele ciekawych fotek. Podsumowując, uważam, że jest to naprawdę przeuroczy źrebaczek. Ma bardzo ciekawą rzeźbę, przeuroczy pyszczek i też taki trochę właśnie śmieszny przez tą swoją pozę. Może nie ma jakoś bardzo dużo detali, ale na pewno jest bardzo unikalny przez swoją nietypową rzeźbę. Ma bardzo fajnie wykonane malowanie, więc jak dla mnie ten źrebaczek jest po prostu świetny, przeuroczy i bardzo ładnie wykonany. Także serdecznie go polecam. Tylko niestety jest on wycofany i ciężko dostępny, więc możecie go dostać tylko u prywatnych osób na OLX, na Vinted, na grupach na Facebooku z figurkami koni, czy też za granicą. Linki do wszystkich ofert, które uda mi się znaleźć, znajdziecie w opisie tego filmu. To będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli się Wam on spodobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, czy może macie tego źrebaka oraz co o nim sądzicie. I jeśli nie chcecie przegapić żadnego odcinka na tym kanale, to zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, wtedy na pewno otrzymacie wszystkie powiadomienia o moich najnowszych filmach i będziecie też wspierać moją działalność. Zajrzyjcie też do opisu filmu, bo tam znajdziecie informacje techniczne, czyli gdzie montuję filmy, czym robię zdjęcia oraz linki do moich mediów społecznościowych, na których jestem bardzo aktywna i serdecznie zapraszam do ich obserwowania. Oraz oczywiście na grupy dla mojej społeczności też serdecznie zapraszam, jeśli jeszcze Was tam nie ma. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach.